Hej, cześć, witajcie z tej strony Stasia Maro, to jest kolejny odcinek z gry Spider-Man Remastered na moim kanale, Marvel Spider-Man. Mm, to jest pierwszy odcinek w tym roku i pierwszy odcinek od pięciu miesięcy. Przepraszam za tak długo mnie nie było, ja raczej nie tęskniliście. Teraz musimy, o teraz, no nie pamiętam szczerze ustawień tej gry, jeżeli mam być szczery. Nie wiem, czy mam iść tu na dół, czy tu na górę.
I guess these guys aren't trading baseball cards.
A, to raczej na górze są. Mm, dawno mnie nie było. Nie miałem w ogóle... O, witam. Jakkolwiek nie chcę być, żeby to chamsko zabrzmiało, ale nie miałem w ogóle chęci i siły, żeby nagrywać. Ale już wróciłem i zacznę więcej nagrywać. To jest pewne. Wow. To jest pewne, że zacznę więcej nagrywać o wiele. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli macie jakieś propozycje do nagra- co nagrać, to napiszcie w ko- napiszcie w komentarzu. Chętnie zobaczę i chętnie prze... Kurwa, chętnie przeczytam. Wystarczy, że napiszecie, co was by... Jezu, jak ja nie pamiętam, jak się to gra w ogóle. No ale wystarczy, że napiszecie, co was by interesowało. Dobra, chwila, bo ja nie wiem w ogóle... Kurde, pieczone. Nie, to jest tak. Wezmę ten odcinek teraz, jak nagrywam. Jest siódmy. To postaram się go jak najszybciej wrzucić. Nawet może, nawet dzisiaj bym chciał go wrzucić. Znaczy dzisiaj. Nie wrzucić, tylko dzisiaj, no dzisiaj zmontować, może jutro wrzucić. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Drugs are maybe my most disliked criminal activity. Definitely top five. Or bottom five, however.
Tak, cieszę się, dobra. Idziemy, Shockera musimy w dół wziąć, jakby. Sprowadzić, ale zajebiste w ogóle jest to takie to jechanie, latanie w tym, tak szczerze. Czy latanie, wisanie, swingowanie, nie wiem. Mam nadzieję, że dźwięk się dobrze nagrywa i wszystko się dobrze nagrywa. Mm, tak jak mówiłem, jeżeli macie jakąś propozycję, o, to jest w tym Spider-Manie zwykłym. To jest jakaś ta akademia tutaj w Miles Morales, czyli w innym Spider-Manie, dobra. Jeżeli macie jakieś propozycje, yy, co mogę nagrywać, to napiszcie w komentarzu i napiszcie, jak oceniacie odcinek i czy dobrze wróciłem, czy mam nie nagrywać. Ja się tak będę nagrywać, bo lubię to, ale dobra. Widzimy się na miejscu. Jednak widzowie się nie widzimy na miejscu, jednak mamy jeszcze czerwoną kropeczkę po prostu taką wywaloną na ekran.
Assault in progress.
Krop...
Gotta stop it.
Wow! Co ty robisz? Dawaj!
You wanna fight? It's your lucky day.
Kurwa, no fight, jak...
No bierz to. Dobra, na początek można walczyć tych... O, mogę, muszę walnąć trzema tymi. O, zabrałem mu bro... Wow, jaki grubo, jaki duży ten. Brutus take to po... Bro... Brutus. To jest Brutus take to... Jezu. Ja nie wiem, czy to wystarczy cokolwiek innego robisz, czy... Już?
Live by the beatdown, die by the beatdown.
Już, okej, dzięki. Dobra, widzowie, to teraz pójdziemy do tej żółtej kropki. Widzimy się na miejscu. Widzowie, jednak mamy sto siedemdziesiąt metrów. Jakąś nawalankę, to idziemy pomóc. No bo jesteśmy Spidermanem, tak? Nie jesteśmy jakimś...
Muggers, gotta jump. Oh, you started without me.
Nie jesteśmy jakimś menelem, żeby... Po prostu menelem. Jakimś gościem, żeby nie pomagać tutaj. Kurwa, ile typów na jednego, ale to jest... Ej. Ej, oni wiedzą, co takiego wal... Jezu. Naciskam. Dobra. Niech będzie. Wiesz to. Jezu, się... Się poprądowali po prostu. Dobra, wszystko.
That's it? I feel like the holdup guys.
A, usra... Kurwa, jakiś lunch, coś. No dobra, idziemy do Shockera już, nie musimy tutaj... Nie musimy jakkolwiek brać.
Hi, Herman.
Seriously?
No ucieka!
Give it up! You're never gonna catch me!
That's what you said last time.
I don't want to hurt you! You'll just slow me down!
Wow, that's considerate.
No, przejmuje się nami, dzięki.
What's the money for, Herman?
Why do you care?
Actually, I don't. Just trying to make polite conversation.
I'm done talking!
But this would be so much more rewarding if we connected on an emotional level.
Cieszę się, ale i tak...
Wait, I forgot. You don't have emotions. Come on, Herman. At least talk to me so we can make it interesting.
Jezu, nie uciekaj, ty!
Herman? What? You only answer to Shocker now?
No, shocker po prostu.
Gotcha. Now let's talk.
I said I'm done talking!
Właśnie jak on się tak odbija.
Noted.
Honestly, Herman, why are you robbing again? You know the police are watching your every move. I mean, we all know you're kinda dumb, but I didn't think you were this dumb. You must be desperate, which means you're not just stealing for yourself.
Aha.
You must be working with someone, or for someone.
Kurwa.
You can tell me who it is now, or make me punch it out of you later. Your choice.
Said enough.
No co, właśnie nic nie powiedziałeś. Spiderman jest jakimś genialnym kurwa Sherlockiem. Jezu. Eee, what the hell, kurwa. No leć! Bo za chwilę ucie... Ale frajer. Ale to jest frajer po... No nie, biegnij! Ale to jest fragas jeden, ty. No unikam tego tak wprost. No dawaj, bo on mi ucieknie za chwilę. Spidey. Dziękuję. Aż mnie oko zabolało. Jesteś silniejszy.
You know what, Herman? You have like zero personality, but your suit is awesome. Can we talk design details? Maybe later.
Dobra, dziękuję, że pokonany. Tutaj gadamy.
Good work, Spider-Man. Did you learn anything about his motive?
I tried, but he's not very talkative. Plus, I think he hates me.
You have that effect on a lot of people.
But you love me, right, Yuri?
I tolerate you.
Wow, that might be the nicest thing you've ever said to me.
Fajnie. Dla kogoś pracuję, ale dla kogo? Cholera wie.
Looks like I got some free time. Maybe now's a good time to look into that mask. Oh, it's M J. <clears throat> Hey, M J, you're up late?
Just catching up on the news. Looks like you had quite an adventure with Shocker tonight.
Yeah, he was unusually combative. Anyway, thanks again for dinner. What do I owe you?
How about a favor? You still have that mask from the gallery?
Yeah, I'm actually on my way to the Feast Center now to ask Martin Lee about it.
No tak.
Martin Lee, why?
He has a degree in art history. If anyone knows about the origins of that mask, he will.
Just keep me in the loop. Like I said, I think there's a bigger story here, and I plan to be the one to break it.
Uh, sure. So I can call you, like, whenever?
Yeah, whenever, whatever.
So I guess we're talking again. Cool.
No jeżeli cię nie wykorzysta na nic, no to tak, gadacie. Yy, tutaj weźmy Seeds, Seeds. A mamy jakieś te seedsy. Nie wiem, ten mi się ładny. Okej, trzeci upgrade. O, nie mam tego, okej. To mogę zrobić, co to jest? Increase? Nie. To fajne. Skillsy. Mamy ile? Mamy jednego skillsa. Hold. Okej, okay, bardzo fajne, ale nie. To się przyda. Kurwa, koszt dwóch. Dobra, zbieramy. I co, idziesz do tego raz do Martina? Niech będzie, no idziemy do Martina. Idziemy do Martina. To się na mnie każdy patrzy, no.
Backup requested for a pursuit in progress. Incident is active in Dutchtown. Over.
Jezu, dobra, pójdę, no. Jednak Spiderman to pójdę, no. O Jezu, auto.
Don't make us use force! Those lunatics will kill someone driving like that.
Ja nie lubię czegoś takiego.
Well, at least you're not texting.
Dawaj go w pysk, dobrze.
Now that's just rude. Here's your stuff.
Nie wiem w ogóle, jak to się robi, ale postaram się. No i co, tylko kierowca. Uuu! Jezu, ale mam zimne palce. Przepraszam, widzowie. Mam tak zimne palce, że aż nie mogłem tego X-a wziąć.
More crooks? This fight's going viral.
Jezu. No chodź tu. Nie! Dobra, do ciebie przyjdę. Jak ty nie chcesz ten, to ja do ciebie przyjdę. Ua. No i co, gdzie? O, tu jest.
Glad I stopped that. Too many crazy drivers in the city as it is.
Dobra. Tak, Crazy Drivers, dawaj, idziemy jeszcze raz, bo z... jesteśmy z... Kurde. Head to the feast. Nawet nie wiem, co to jest.
Almost morning. Mister Lee will be here soon. I could use a snack.
Na telefonie. Wiadomo, każdy uzależniony. O, Pita Paka jest. Chodź, idziemy do Martyna Lee.
Don't think about it.
To odcinek nie będzie jakiś taki długi. Tak na powrót to nie będzie krótszy. Tędy muszę iść. Jest Mystai. Mystery wygląda po prostu jak... No nie, jednak nie wygląda tak.
Peter, what can I do for you?
I'm sorry to bother you, Mister Lee. I have a friend, Mary Jane. She's a reporter. She's doing a story on art imports, and she found this piece. She wanted an expert opinion on it, and I know you have a degree.
And this might be the first time I actually get to use it. Let me see what you have. Interesting. Where'd she find it?
I'm really not sure. Why, what is it?
Replica of an antique Chinese opera mask. I haven't seen one in years. This symbol here roughly translates to demon.
Okej, Demon.
Well, my father read me ghost stories with that mask and symbol in it when I was young. Scared the hell out of me. Peter, listen. That mask, it's... it could be connected to dangerous people.
Okej.
Mary Jane might want to find a different story.
Do you think she's in trouble?
<sighs> I don't know. Why take the risk?
Okej, coś niebezpiecznego. Po co ryzykować? No nie wiem, no nie wiem. mister Lee. Panie Lee. O, gadaj do niej.
Hey.
The symbol inside the mask means demon. It really spooked Mister Lee. Never seen him like that. He even said you should drop the story.
Fat chance. Do you think Mister Lee knows more than he's letting on?
No, I think he just had a weird flashback or something. I know his childhood was pretty traumatic.
Yeah, makes sense.
No to co, jednak M J ma lepsze jakby
Demons, huh? Catchy name. Okay, gotta get writing.
instytucje.
See you soon.
Well, that went about as well as I could have hoped.
No nie wiem, no nie wiem, Peter.
I never used.
Idziemy na dół, wychodzimy na dwór. No i gdzie będziemy musieli potem iść? Witajcie ludzi potrzebujący pomocy. Nie chcę z nikim gadać. I co, jako Spiderman od razu? Co on kurwa wdrapał się po prostu tam na tył, coś, czy co? No, no wdrapał się tam gdzieś i o. Zrobiliśmy zadanie mask.
Got some time to kill before Doc needs me at the lab. Let's do a little Spidey workout in the city.
Dziewiąty poziom mamy. Dobra, zróbmy sobie tak. Tu na początek to potrzebuję. Gadżety. Nie mam tego. To już mam, mogę upgrade'y zrobić, ale jakiś nowy side mission jest, co tu?
Madison Square Park to jest tam, więc pójdziemy, zrobimy ją, tą, ją, tą misję. Uff. O Jezu, i co odbi... Ale fakt, to takie mało trochę automatyczne to odbijanie. Ja muszę sprawdzić, ile mam F P S-ów. A, no się nie dowiem. Nieźle. <laughs> Sky Skipa. Mam do tego jeszcze trzysta metrów. Nie kwadratowych jeszcze. Ciociu.
Peter, Mister Lee spoke to me. He seemed worried. Are you into something dangerous?
Oh, it's just a story Mary Jane's investigating. Don't worry, I'll make sure she's careful.
Please tell me you two are back together.
We're talking again. Baby steps. I hope I didn't upset Mister Lee.
He's just concerned. I was actually touched by how concerned. I knew he liked you. He admires how dedicated you are to helping others. I think you remind him of himself when he was younger. Both orphans, both so smart.
Well, the admiration's mutual. You got a good boss, May.
No, ale trochę smutne.
I'll tell him you said so. Love you, Peter.
Dzięki babci, ciociu. Uuu, jak mi wpyzdał. Tylko szkoda, że...
Hello?
Peter, it's Doctor Octavius.
Oh, hey, what's up?
Lance Corporal Texador is here for a fitting.
I totally forgot. I mean, I mean, I didn't forget, forget. I just, I, I'll be there soon.
His tardiness is starting to become a pattern. Come on, Parker. You're better than this.
<sighs> He's right. How did I lose track of time?
O to po co chciałeś robić, kurde, pieczone Spidey Work? Jezu, dobra, ale i tak idziemy robić tą misję. Nie chce mi się robić, ojego. Chcę to zrobić.
I need help!
No, słucham.
Okay, ma'am?
Carmen, and I'm fine. It's my husband, Rodrigo. He's been acting weird, and I just found out he's meeting this woman.
Well, listen, <laughs> I'm not the best person to help with relationship problems.
It's not like that. I think she's involved with bad people. Rodrigo might be in real trouble. He's scared, but he won't tell me anything.
I can check it out. Any idea when he's meeting her next?
Tonight, by the detox center in Greenwich.
Okay. Don't worry, Carmen. I'll find out what's going on.
Carmen. Detox.
Detox center's not far. Carmen just sent me Rodrigo's picture. Let's see if I can find him.
pięćset metrów? I od kiedy? A, Spiderman z sąsiedztwa. Jezu, to tak porąbane jest. Nie wiem, czemu Spiderman na przykład nigdy nie używa swojej prawdziwej siły niby. Niby Spiderman zawsze się powstrzymuje.
That's Rodrigo. He's really nervous. That woman doesn't seem like a girlfriend. I'll get a photo and see if Carmen recognizes her.
You better not hold anything back.
Why would I? If that picture gets out, my life's over.
Give me the plans and it won't.
Picture.
Bad angle. Need to get it straight on.
Huh.
Perfect shot.
Looks good. Remember, tell anyone about this, and I get the photo.
Okej.
Plans. This sounds bigger than I thought. I better follow the blackmailer and find out how big. Carmen, I'm uploading a photo to you. Does this woman look familiar?
No, I've never seen her. What were they talking about?
Sounds like she's blackmailing him. She mentioned something about plans.
No.
My husband works security at a casino in Atlantic City.
She could be planning a heist, but I'll need more evidence before I can do anything.
Let me know if I can help.
All right. I'm gonna see where she's taking the plans. I'll be in touch.
No, nie wydaje mi się, żeby... Jak to powiedzieć? Nie wydaje mi się, żeby było... No, żeby zdradzał, zdradzał żonę. Jeszcze...
Another victim or an accomplice? I need a photo.
Accomplice.
No perches with a good angle on this new guy. Looks like it's the underside of the High Line.
As soon as he saw the photo, he fell in line.
Kurde, mission failed.
Another victim or an accomplice?
Ty, skąd ja mam to zdjęcie zrobić?
I need a photo.
Z dupy?
No perches with a good angle on this new guy. Looks like it's the underside of the High Line.
I'm at the selling ten R T...
Took you long enough. Get it?
Yeah.
Perfect shot.
As soon as he saw the photo, he fell in line.
Rodrigo always was a sucker. The boss will be happy. Let's see the plans. That's what I'm talking about.
O.
Gotta catch my train. Don't want to keep the boss waiting. Night's gonna be our biggest score yet.
Hell yeah.
O, włamanie, dobra.
How many people are in on this? I've got to follow him.
Co, on będzie tak wolno biec?
No, he'll spot me. Need to track him from above ground. Where's he getting off? Tapping into the train system should help me follow the train's path.
No, możliwe. A skąd ja mam wiedzieć, gdzie...
Carmen, the blackmailer met some guy under the High Line. Sounded like he knew your husband. I'm sending you the photo.
That's Deshaun, Rodrigo's best friend from college. He went to prison years ago on a robbery charge.
Casino plans and a criminal record. Not a great combination. I need to find out who else is in on it.
If they're hitting the casino, they'll need at least a wheelman and a safecracker. I watch a lot of heist movies.
Sounds like it. I'll let you know what I find out.
Dobra, na spokojnie. To jest trochę kurwa daleko jakby. Nie zobaczy mnie tym. Jezu. Co ci tak serce bije? Przecież cię nie z...
End of the line. I should head over near the subway exit and wait for him to get out.
No, może właśnie tą kamerę wreszcie wyłącz, co? Nie wiem, jakaś muzyka z Bentena po prostu.
He's heading for that office building.
Aha. Ten no jedyny, jedyny pokój, gdzie się światło świeci. <laughs> Ale fart.
I got the plans, boss. Good. Review the schedule for tomorrow. I put our hires on the whiteboard. Mark their positions on the map.
<laughs> Nikt mnie nie widzi, czy co? Wow!
My brother. I can't trust him. Anyway, it's done.
Kurwa, jak better angle. Będziemy widzieć przecież! Noż Boże Mario! Prostytutka, że on tak czeka na mnie, ja jeszcze mu zdjęcie zrobię?
All right. Roman's ready and we are running late. Let's roll.
They're on the move.
Kurwa, Spidermanie! Jakby...
I have all the evidence I need. Now I just have to stop that car.
Tak, możesz ich zatrzymać. Nie żeby coś, ale mogłeś to zrobić przed tym, jak... O.
I'm losing them!
Nie luzujesz ich, no. Nie no, pierdzielisz.
What the hell? Spider-Man?
No, Spiderman, a kto? Co oni to, to jakby, jeżeli chcieliby na przykład uratować siebie, to mogliby jakby na przykład teraz zmienić miejsce, w którym będą jechać. Zatrzymaj to! Jezu, już nie mogę powtórzyć tamtego błędu. O Jezu! Nie, coś z broni napierdzielają, no. Ej, ej, ej! Dobra. Pierwszy. Drugi. I trzeci. Zatrzymaj to! Kurde, ej! Nawalałem teraz najszybciej jak mogę. I nie udało mi się.
I love it when a plan falls apart. Hey, Carmen.
No to czekaj wszystkiego.
Your husband's pal and his team just had their trip to beautiful Atlantic City canceled.
Thank you. I spoke to Rodrigo. That blackmail photo shows him driving the night Deshaun committed the robbery. But Rodrigo didn't know about it. He was just picking up his friend.
I've got a contact on the force. She'll help Rodrigo, especially if he'll agree to testify about the blackmail.
He will. Or I'll show him he needs to be a lot more afraid of me than Deshaun. Thanks, Spider-Man.
Okej, chyba koniec tego. Gdzie jest ten walony plecak? A nie wiem nawet, dobra. E, dziękuję widzowie za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku, który pojawi się, mam nadzieję, że niedawno, nie niedługo, tak? Dziękuję, do zobaczenia.